Bo to jest szalenie interesujące, panie pośle. Grzegorz Napieralski przekonuje, że potrzebny jest na przykład nowoczesny patriotyzm.
Mhm.
Nowoczesny patriotyzm to co to jest takiego, pana zdaniem?
E, może trzeba zacząć od, od początku. W tej chwili patriotyzm został zagarnięty przez środowiska prawicowe i patriotyzm w ich wykonaniu to jest bardzo uporczywe sięganie do historii, to jest sięganie do symboliki narodowej, ale też i wykorzystywanie tej symboliki narodowej do bardzo takich przykrych spraw, jak na przykład kończące się bójkami demonstracje na ulicach.
I odpowiedź biało-czerwonych jest jaka?
A my, biało-czerwoni, uważają, że nowoczesny patriotyzm to jest płacenie podatków, to jest kupowanie polskich produktów, na przykład z świetnej polskiej zdrowej żywności. To jest wspieranie polskiej przedsiębiorczości. To jest...
To jest nic nowego, panie pośle. Te hasła w polityce funkcjonują od lat.
A, a kto powiedział, a kto powiedział, że ma być coś nowego w sprawie patriotyzmu? Przecież patriotyzm jest y, pewną funkcją stałą.
Jeśli zakłada się partię, to się jakąś nową ofertę przedkłada, rozumiem.
W tej dziedzinie nie mamy zamiaru niczego nowego odkrywać. W tej dziedzinie uważamy, że jesteśmy Polakami, jesteśmy dumni z tego, że jesteśmy Polakami. Chcemy, żeby nasze dzieci też były z tego dumne i chcemy, żeby wyborca nieprawicowy też mógł być patriotą, nie tylko prawicowy.